Słuchajcie, nie jest to plan porodu według Monty Pythona, tylko zapisy z aktualnie obowiązujących wzorów planu porodu z różnych szpitali w Wielkopolsce. Samo posiadanie takiego wzoru jest dobrym pomysłem, ale powinien on być dobrze i rzetelnie przygotowany. Nie musicie nigdzie zapisywać, że chcecie być traktowane z poszanowaniem intymności i godności i że chcecie być informowane o wszystkim, co się dzieje. To jest podstawowe prawo każdego pacjenta. Złotym standardem jest także przecięcie pępowiny po ustaniu tętnienia i dwugodzinny kontakt skóra do skóry. Personel medyczny powinien Wam to zaproponować. Powinniście być także zachęcane do picia i do aktywności. Także pozostawienie tego w planie porodu do wyboru, tak lub nie, jest po prostu nielogiczne. A nacięcie krocza to poważna interwencja medyczna, która powinna być dokonywana tylko i wyłącznie ze wskazań medycznych zgodnych z aktualną wiedzą.